Queenz, czyli królowe, królowe pszczół w domyśle, zasady przykładowa rozgrywka, gra od Bruno Cathala i tu drugiego jeszcze pana, od takiego tutaj pana Vincenta, ilustratora znanego. Tak mniej więcej wygląda tutaj z drugiej strony pudełka. Gra logiczna o pszczołach, w której zakładamy swoje pola orchidei prywatne. Tutaj mamy pole takie główne, należy je losowo wypełnić kwiatami i tymi orchideami, storczykami, plus na niektórych są już tutaj widać pszczoły. Jak jest pojedyncza ma koronę, to jest królowa. Takie zestawy tutaj są tych, więc mamy różowe, mamy czerwone, białe, niebieskie, żółte i takie czarne to są tutaj z wariantu. Każdy z nas powinien dostać trzy ule i baryłki w kolorze tych kwiatów. Tu nie ma jednej baryłki, no nie ma tej różowej baryłki. No producent nie dostarczył, jest błąd w produkcji, więc jakiś zamiennik sobie musimy znaleźć. Mamy tego pszczelarza na dowolnej linii sobie ustawiamy. Ustawiamy sobie stos, to jest dywersyfikacja miodu i on jest od 4, 5, tak, 6 i 10 dla pierwszego, który zbiera tutaj komplet baryłek, czyli te 4 plus jedna różowa, to wtedy biorę takie coś. Ustawiam tutaj baryłkę miodu, kiedy zakładając pole mam dwa kwiatki z danego koloru, wtedy taką baryłkę, na przykład miałbym tutaj dwa białe, wtedy taką baryłkę daję. <clears throat> Kiedy zakładam pole, muszę wszystkie te pola, te fragmenty, te miejsca na takim polu, na łące, zapełnić sobie kwiatami, ewentualnie kwiatami z pszczołami, ewentualnie ulami. Ule warto przy pszczołach zapełniać. W swojej turze biorę kwiaty <clears throat> lub właśnie pole. Jak biorę kwiaty? No z danej linii mogę wziąć tak, albo jeden żeton z pszczołami, albo i taka pszczołę od razu jak biorę, to zamieniam z którymś kwiatem na swoim polu, albo dwa żetony i to mogą być dwa jednakowe kolory lub dwa różne, wtedy już nie mogę wziąć pszczoły, albo mogę wziąć trzy różne. Powiedzmy tu startuję, no to wezmę dwa różne, położyłem je tu i się przesuwam o dwa miejsca, na razie nie uzupełniam pól. Teraz kolejny gracz, on sobie weźmie na przykład dwa jednakowe, dwa może wziąć jednakowe i o dwa miejsca, raz, dwa się przesunął. Teraz tutaj kolejny gracz sobie weźmie na przykład o, trzy różne może wziąć, tak, tak i tak. Pszczołę na razie mu się nie opłaca, lepiej potem tą pszczołę wziąć i ją od razu potem zamienić sobie, tak. I teraz byłby znowu kolejny gracz. Ale jak wygląda, zróbmy jakiś fragment gry żebym już mógł pole założyć, więc tu parę wezmę sobie tych kwiatków.
Jeszcze bym różowego wziął. O, powiedzmy byłaby taka jakaś sytuacja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Już może założyć jedno pole, to sobie zakłada pole, tak? Bierze takie poletko i daje, tak? Różowy, różowy. Są dwa różowe, więc biorę, no akurat nie mam różowej beczułki, tak? No biorę czerwoną, daję. Teraz niebieski, niebieski i biorę niebieską beczułkę, tak? Uzbieram komplet, łącznie z tą różową nieszczęsną, której tutaj nie ma, no to biorę sobie 10 punktów, będzie mi to punktować. Kolejne pole, aha, i muszę zapełnić całe pole, które daję. Mogę je zapełnić tak, żebym nie miał, mogę je ulem zapełnić. Po co mi te ule? Już mówię, jakbym w przyszłości miał na przykład takie coś bym zdobył, no to mogę sobie, czy tam nie musi być taki kwiatek, to może być jakiś inny z królową, ale powiedzmy, że nie byłby niebieski, no to mogę sobie go od razu zamienić, tak? Tutaj. I jak zamieniam, nie ma tak, że to wtedy punktuje mi, natomiast będzie mi potem punktowało, bo od ula wszystkie pszczoły, które będą dookoła ula, będą punktowały, ile ich tam jest, tak? Powiedzmy w przyszłości miałbym taką sytuację, że dałbym, o, takie coś miałbym i to też bym wypełniał znowu szczelnie, tak? I tak, dałbym tutaj, dałbym na przykład, nie wiem, tutaj miałbym takie coś, potem miałbym takie i na przykład miałbym takie. Jak dodaję to, no to te dwa mi jeszcze raz punktują. Że miałem tutaj dwa punkty, a teraz mam raz, dwa, trzy, cztery, tak? Że te połączyłem z tymi niebieskimi. Powiększyłem skupisko danego koloru i te wcześniejsze mi jeszcze raz punktują, tak? <clears throat> Jakbym miał znowu gdzieś jakąś dwójkę, na przykład białych, czy tam żółtych, ale mam tylko jeden, to w przyszłości jak powiększę z jednym żółtym gdzieś tutaj, no to kolejny żółty mi przyjdzie, tak? I dałbym go w te miejsce. Zawsze musi być takie pole szczelnie wypełnione. Warto czasami, żeby było wypełnione ulami. Mam trzy takie ule, ponieważ będą mi wtedy punktować pszczoły. Jakbym miał taką sytuację, że dany ul byłby dla... że pszczoły byłyby na przykład pomiędzy ulami, to te pszczoły by punktowały dwie i dla tego ula, i dla tego ula. Oczywiście ja muszę zapełnić. Zawsze muszę zapełniać te swoje pola poza końcem gry. Koniec gry jest uruchamiany, kiedy będę miał takich pól 4 jedna osoba. Na razie mam 3, oczywiście powinno być zapełnione. Jak będę miał 5 tych pól, to każdy z graczy jeszcze wykonuje ruch. Najlepiej, żeby to było właśnie dołożenie pola i przeniesienie tego, co tutaj ma na pole i wtedy nie musi takiego fragmentu całego zapełniać. W ostatniej po prostu, ostatni ruch danego gracza to już nie musi być te pole w całości zapełnione.
Pamiętamy o tym, że jak mam tutaj gdzieś ten kafelek z pszczołami, to warto go zamienić i postawić gdzieś pomiędzy ulami, żeby podwójnie punktował. No śpieszymy się, żeby była ta dywersyfikacja miodu, ponieważ wtedy od 10, tak, do 4 tylko możemy zdobyć punktów. Mamy te punkty za te pszczoły, mamy te punkty za powiększanie określonych skupisk storczyków w danym kolorze. Uzupełnianie linii tutaj, kiedy będzie dany fragment pusty i stanie tutaj taki ludek, tak, to uzupełniam całe pole, dana osoba dostaje oprócz tego punkt. Także kiedy przejdę tą strzałeczkę czerwoną, to też dostaję punkt i uzupełniam wtedy tutaj też wszystkie miejsca znowu, nie tylko tą linię. Uzupełnianie tych pól, tutaj powinny być 5 pól włożonych na początku. Kiedy będzie 0 już, to ktoś, dany gracz bierze ostatnie, dostaje też punkta, bo ze względu na to, że nie ma wyboru, tak? I uzupełnia sobie 5 pól z tego stosu tutaj dobierania. Tak wygląda gra generalnie. Wszystko oznaczamy tutaj tymi naszymi znacznikami na torze punktacyjnym. I taka gra o pszczołach, o storczykach, logiczna, całkiem ciekawie zrobiona, bez jednej beczułki miodu, ale generalnie bardzo ładna, bo i te beczułki są ładne, i te ule są ładne, storczyki też całkiem, całkiem przyjemne. Mamy te pszczółki, pamiętamy, żeby pszczółki pomiędzy ulami, bo nam przynoszą punkty. Pamiętamy, żeby całe pole było zapełnione. Poza tym ostatnim ruchem, kiedy ktoś już ma piąte pole. Pamiętamy, żeby powiększać je przy powiększaniu, żeby dostawać punkty także za te wcześniejsze z danego koloru. I pamiętamy, że jak mamy dwa z danego koloru, to żeby brać beczułkę, z tym się śpieszymy dla punktów z tych dużych tutaj słoików miodu. I tyle. I tyle o grze Queenz. Ładna gra o pszczołach, logiczna. Dzięki.